Dobry, nazywam się Wojciech Goduński, witam na moim kanale Kopalnia Sukcesu. Witam Was z Hurghady. Jak wiecie, od niedawna prowadzę tutaj biuro nieruchomości. Handlujemy nieruchomościami, apartamentami, domami. Chciałem Was tym materiałem przestrzec przed dokonywaniem transakcji tutaj w Hurghadzie w Egipcie, jeżeli nie macie sprawdzonego dewelopera. Jeżeli nie znacie dewelopera, znaleźliście gdzieś ogłoszenie deweloperskie, jesteście zdecydowani na zakup swojej nieruchomości wymarzonej w danym projekcie deweloperskim, zgłoście się do nas, my chętnie sprawdzimy wiarygodność takiego dewelopera. Mamy tutaj prawników, którzy chętnie sprawdzą dewelopera i będziecie mogli dokonać pewnej transakcji. Jest tutaj naprawdę dużo niesprawdzonych deweloperów, którzy potrafią, no niestety, nie dokonywać takich transakcji, jak sobie wyobrażacie. Dodatkowo, jeżeli zdecydujecie się sfinalizować taką umowę przez nas, przez nasze biuro homeinegypt.com, dostaniecie prezent, dostaniecie rok internetu gratis do swojego apartamentu oraz prezent powitalny do waszego apartamentu. To będzie prezent niespodzianka, ale gwarantuję, że będziecie bardzo z niego zadowoleni. Także zapraszam na naszą stronę www.homeinegypt.com i kontakt z nami +48 796 482 188. Najlepiej przez WhatsApp dzwońcie. Jeżeli rozmawiacie w innych językach, na końcu filmu będą podane dane kontaktowe w innych językach. Także zapraszamy do kontaktu Home in Egypt. Nasze biuro znajduje się 30 metrów od Mariny w Hurghadzie. Także prestiżowy punkt. Zapraszamy.